Chciałbym zapytać, czy państwo prowadzą wobec mnie interwencję.
Czy... Dobrze, możemy zaprosić, bo pan w tym momencie zakłóca tutaj porządek innym, e, innym osobom.
Tak. Dobrze, możemy wyjść na zewnątrz, tak?
Tak? Pójdziemy, dobrze. Pójdziemy w otwarte miejsce, żeby pan nie nagrał, nie nagrywał twarzy innym osobom, bo to jest w tym momencie pana tutaj zabronione, tak?
Momencik, proszę mi pozwolić się udać. Tak.
Oni sobie może sobie tego nie życzą. Tak, dobrze. Dzień dobry. Pojedziemy do radiowozu, miejsce ustronne. Pan sobie radiowóz, proszę pana.
To musimy aż do radiowozu, nie możemy na zewnątrz?
Możemy na zewnątrz, ale będzie nam łatwiej. Jeżeli pan, pani nie robi to przeszkód, pan będzie duszno.
Bo tam będzie duszno. Tu jest świeże powietrze, tak?
Dobrze. Rozumiem, że pan nie ma zamiaru się zastosować do obowiązującego przepisu, który...
Ja, proszę pana, y, zgodnie z polskim prawem y, się zachowuję i
Tak? Dobrze. Dobrze, poproszę od pana e, jakiś dowód tożsamości, jeżeli pan posiada.
y, ja, proszę pana, y, zapytam najpierw, czy państwo prowadzą przeciwko mnie interwencję.
Wobec pana prowadzimy interwencję, tak?
Interwencję.
Mhm.
To dobrze.
Tak? No. Co jeszcze?
To ja tutaj pozwolę sobie y,
No. Dobrze. No.
pana też
Dobrze, pod, no, jak pan już zarejestrował, nagrał.
pokażemy, tak. I teraz chciałbym jeszcze...
Oczywiście został pan przeze mnie pouczony, tak, że ja sobie nie życzę udostępniania mojego wizerunku.
Mhm. Dobrze.
Jeżeli pan to uczyni, skieruję też wobec pana swoje roszczenia do sądu cywilnego. Jest to zrozumiałe dla pana.
Oczywiście jest, jest wszystko jasne.
Cieszę się to niezmiernie. Okaże mi pan dowód jakiejś tożsamości?
Tak, pokażę. Tylko jeszcze chciałbym zapytać, żeby pan mi podał podstawę interwencji.
Tak. Podstawę interwencji.
Tak.
Tak? Jaką podstawę? Fakultatywną, prawną, jaką? Wobec, proszę pana, interwencja, interwencja jest zlecona przez y, panów pracowników ochrony dworca, że nie stosuje się pan do obowiązujących przepisów zasłaniania usta i nosa.
Taką, jaką pan powinien podać. Mhm.
Dlatego y, podjęta jest interwencja wobec pana.
Ale pan nie podał podstawy interwencji.
Dobrze, jak będzie pan miał jakieś uwagi do mojego, do mojego sposobu prowadzenia interwencji, będzie pan zgłosić zażalenie do miejscowego prokuratora. Teraz poproszę od pana o jakiś dokument tożsamości.
No to w tym momencie pana interwencja wobec mnie jest bezprawna.
Wy, wydaję teraz panu polecenie, aby...
Ja informuję, że teraz państwo wobec mnie bezprawnie wykonują interwencję.
Dobrze, no dlatego, dlatego będzie miał prawo zło... Dobrze, złożyć zażalenie do miejscowego prokuratora, jak najbardziej złoży pan sobie zażalenie, będziemy to rozstrzygać, czy mamy prawo wobec, wobec pana podjąć interwencję, ustalenia do, do tożsamości pana, tak?
Tak. Proszę bardzo. Dowodzik.
Jak najbardziej będzie pan mógł to sobie zgłosić.
Dobra, słyszysz pana? Dobra. E, to, co powiedziałem wcześniej.
Tak.
W związku z obowiązującymi przepisami, które weszły w dniu dzisiejszym, tak?
Mhm.
Ma pan obowiązek zasłaniać. E, dobrze, pan uważa, że pan nie ma.
Nie mam takiego obowiązku.
Ja, stosując litery prawa, nakładam na pana mandat w wysokości.
Ja odmawiam przyjęcia tego mandatu.
Rozumiem. Dlatego e, pouczam pana, że zostanie skierowany wniosek do sądu o ukaranie pana, tak? Jest to zrozumiałe. I jak wytłumaczyłem wcześniej, cieszy mnie to niezmiernie.
Odmawiam przyjęcia mandatu. Powtarzam.
Dobrze, pan nie, przy, nie przyjmuje mandatu. Ja skieruję wniosek, informuję o tym pana. E, adres pana.
Jeszcze tak, adres zamie- zameldowania pana poproszę.
Te dane nie są nie tutaj
Mhm. No właśnie, że ma pan obowiązek podania miejsca zamieszkania, proszę pana.
nie RODO obowiązuje.
Jeżeli, jeżeli pan już tak jest.
Na dowodzie nie ma podanych danych i ja nie mam obowiązku ich podawać.
Rozumiem, że pan nie udostępni danym funkcjonariuszom publicznym odnośnie miejsca swojego zamieszkania, tak?
Ja udostępniam dane, które są dostępne na dowodzie osobistym.
W tym momencie, w tym momencie informuję pana, że pan zostanie doprowadzony do jednostki policji. Tak? Do jednostki policji w celu ustalenia dalszych danych pana. Mhm.
W tym momencie ja pana informuję, że pan łamie prawo i pana interwencja jest wobec mnie nielegalna.
Dobrze, no to będzie pan wtedy wobec mnie wyciągał, wo, wyciągał wobec mnie konsekwencje dalej, tak?
I jestem zmuszony, zmuszony jestem do podania y, danych, które są y, chronione przez RODO.
Proszę podejść do radiowozu ze mną. Dobrze. Dobrze. No to jest pan zmuszony podania takich danych, tak.
Tak, jestem przez pana zmuszony.
Tak. Ja pana proszę, żeby pan podał te dane, tak?
Podaję.
Tak? Dobrze. Momencik, ja to pozwolę zadzwonić do innego,
<laughs> Czy interwencja została już zakończona?
Momencik, jeszcze jest w trakcie. Proszę, proszę się uzbroić w cierpliwość. Rozumiem, że pan y, twarzy w tym momencie nie będzie chciał zasłonić, mimo że są inne osoby, które e, uznają, respektują te przepisy i nawet w stosunku do tych osób, żeby zachować się e, w porządku, pan tego nie uczyni, tak?
Nie uczynię założenia maski, ponieważ y, ja przestrzegam polskie prawo.
Nie uczyni. Mhm, dobrze, dobrze. Cieszy mnie to niezmiernie. Pan przestrzega.
I chciałbym jeszcze przy okazji poinformować, bo nie wiem, jak długo ta interwencja potrwa.
No, jeszcze chwilę.
O godzinie czternastej trzydzieści mam pociąg.
O godzinie czternastej trzydzieści, tak?
Tak, i jak Państwo byliby uprzejmi do, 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 do tego czasu mnie puścić, żebym mógł sobie spokojnie odjechać.
No to jeszcze są dwie godziny, także spokojnie pan zdąży, tak mi się wydaje. Będę się bardzo starał, żeby pan tutaj się nie spóźnił na żaden pociąg. Ustalimy tylko dalszy przebieg tej interwencji. Jak najbardziej, mam nadzieję. Natomiast jeżeli pan tej twarzy nie zasłoni, nie wiem, czy pan mm, po prostu do tego pociągu wsiądzie, tak? Bo ochroniarze nie wiem, czy pana wpuszczą, nie wiem, czy pan wie o tym. No, dlatego...
To, to złamią prawo. Jak mnie nie wpuszczą do pociągu, złamią prawo.
Dobrze. Dobrze.
Halo? No.
Na co czekamy, jak mogę zapytać, bo nie wiem.
Proszę się uzbroić, zaraz panu wszystko wyjaśnię. Na chwilę obecną musimy rozstrzygnąć problem, bo inne osoby, inne osoby wyrażają swoją obawę, że pan nie, zakład nie zasłaniając ust i nosa, yy, stwarza dla nich yy, taki brak poczucia bezpieczeństwa.
Ale chcia, chciałbym zostać poinformowany, no bo ja nie wiem, tak, czekamy, nic tutaj nie robimy. Mhm.
W związku z...
Ale nikt, nikt, ja nie widziałem, żeby ktoś był wystraszony moją obecnością wewnątrz tutaj
Proszę pana, jak, jakby, jakby, jakby takie, takie coś nie miało miejsca, to byśmy nie przyjechali do pana.
stacji.
Zostaliśmy wezwani przez pracowników ochrony, którzy zostali poinformowani przez innych użytkowników dworca, że osoba nie stosuje się do obowiązujących przepisów i w związku z tym ich poczucie bezpieczeństwa tutaj w tym momencie zostało naruszone, nie czują się bezpiecznie przy panu. Dlatego przeprowadzamy z pana interwencję.
Ale tak jak jeszcze raz powtarzam, żadna osoba, która znajdowała się wewnątrz tego, tej stacji, nie, nie, nie było widać, że jest przestraszona
Mhm. Do pana, ale żadna, żadna osoba do pana nie musiała do pana o tym pana informować. Od tego są służby, żeby interweniowały i te osoby zgłosiły to służbom. No pan nie widział, ale jak, proszę pana, nie przyjechaliśmy tutaj yy, po prostu.
i zagrożona.
Panie, niech pan weźmie tą torbę, bo tam są kwiatki. Chyba że pan chce dodatkowo zapłacić.
Dobrze, nie po... Dobrze.
Proszę to wziąć.
Dobrze, proszę, niech pan.
Dlaczego mam to wziąć? Przecież one nie, nie
Weźmie pan?
Dobrze.
dotykają.
Proszę wziąć to.
Jakby pan był uprzejmy przełożyć, no.
Dobrze, okej.
To, to z czystej, że tak powiem, kultury, jakby pan tak przełożył,
Ja za darmo tego nie robiłem.
Mhm, dobrze.
panie. Nie, nie, utrudnia, nie utrudniajmy sobie życia wzajemnie, nie ma takiej potrzeby.
Przes- przestawimy. O, dobrze. O.
Gdyby ktoś dbał o te kwiatki, no to szkoda byłoby je zniszczyć, że tak powiem, no.
Tak, ale niestety torba była tak oparta, że nie było możliwości, żeby w, jak, w jakikolwiek sposób te kwiatki mogły zostać usz- uszkodzone.
Wie pan, w pana ocenie nie, w ocenie osoby, które dba o te kwiatki, być może tak. Dlatego po co sobie utrudniać? Lepiej zabrać i panu jest bliżej torba pana, pracownik też tutaj myślę, że bardziej zadowolony z tego powodu, no nie robi mu się przykro, że jego praca jest tutaj marnowana, no.
To nie poinformuje mnie pan, na co teraz czekamy?
Tak, pana ja tłumaczę panu, czekamy. Czekamy jaką decyzję pana, czekamy na decyzję, jaką podejmie w tym momencie kierownik, kierownik, tak, kierownik jednostki, ale w momencie, że dalej, dalej pan nie y, respektuje przepisów y, obecnie tutaj obowiązujących, nie mogę panu pozwolić wejść na teren, na teren dworca P K P, bo inne osoby, to tak jak panu mówiłem, nie czują się przy panu bezpiecznie.
No czekamy, ale ja chciałbym wiedzieć, na co czekamy, no bo zostałem spisany, tak, poinformowany, że to na co czekamy jeszcze?
Nie, ma pan y, tutaj przy sobie...
Ogranicza pan moją wolność w tym momencie.
Nie, w trakcie interwencji nie ograniczam pana wolności. Na czas trwania interwencji jest to...
Artykuł trzydziesty pierwszy Konstytucji mówi, że
Dobrze. Cieszę się, że pan tak zna konstytucję.
mogę być wolnym człowiekiem do poruszania się na Rzeczypospolitej.
Bardzo się cieszę. Wszyscy jesteśmy wolnymi ludźmi. Oczywiście, na czas trwania interwencji.
Pan mi w tym, w tym momencie, pan mi funkcjonariusz policji to ogranicza, a wręcz uniemożliwia.
Dobrze. Jak, jak już powiedziałem, może pan kierować swoje uwagi, wszelkie zastrzeżenia, zażalenia, miejscowy rejonowo prokurator. Zapraszam.
Pan jest mniej więcej w stanie ocenić, jak długo tak będziemy stać?
No, czekamy na wynik sprawdzenia w systemach informatycznych. Nie wiem, jak to długo może trwać.
Na razie. Tak jak rozmawialiśmy, wniosek do musimy sporządzić to.
Tak? Mhm, oczywiście. No już pan został poinformowany o sporządzeniu wniosku.
Aha, no to no, wniosek do sądu.
Mhm. No dobrze. Mhm.
No właśnie wracam z sądu.
No, ale pan wraca stąd.
Tak. Zostałem wpuszczony bez maseczki na rozprawę.
Dobrze. Tak, a pan, pan?
No.
Tak dla informacji.
Dobrze. Eee...
Pani i pana funkcjonariuszy policji.
To może, dobrze, to może jednak przejdziemy, przejdziemy tam, żeby, żeby zapisać, tak, te dokumenty.
Dobrze, podejdzie pan bliżej w stronę miejsca, tutaj wchodzą, wchodzą osoby, będzie nam pan przyjemniej.
Mhm. Ale, ale w jakim celu?
Eee, będę...
Proszę mnie poinformować.
A nie rób pan scen, załóż pan maskę i daj pan spokój. Naprawdę to tak boli? To tak boli. Niech pan założy, no to nic się nie dzieje. Proszę mnie nie nagrywać, bo osoby prywatne pan nie może.
Pan mi zwraca uwagę, jesteśmy w miejscu publicznym i mogę pana nagrywać.
A ja jestem osobą prywatną i nie życzę sobie udostępnienia mojego wizerunku.
Pan został już o tym pouczony, jak panu będzie
Pouczony, dokładnie.
Tak.
udostępniał, jak najbardziej będziemy wobec pana też roszczenia wyciągać.
No naprawdę, nie róbmy scen. No.
Pan.
No właśnie pan teraz robi scenę.
Nic się nie dzieje, musiał pan
Dobrze, no dobrze, no wobec pana kierujemy wniosek.
Dobrze, czy, czyli, czyli wnio- wniosek do sądu musimy dać panu jeszcze pouczenie, także po, poprosimy tam, bo tam mamy dokumenty, także
Oczywiście, tak, poproszę, tam wręczę panu pouczenie tylko. Proszę
Gdzie?
zapraszamy tutaj.
do, do, do radiowozu, no bliziutko jest auto,
Tak?
Tak.
tak.
A, a dokładnie tak, proszę mi...
Proszę zabrać torbę. Tak.
Co państwo, jakie czynności chcą tam wykonać?
Wręczę panu pouczenie. Ma, znajduje się w radiowozie, tak?
Mhm. Dobrze.
Czy będzie pan uprzejmy te parę kroków przejść ze mną?
Dobrze.
Czy to nie będzie, że tak powiem, naruszało,
Idziemy teraz do radiowozu. Panowie będą, pani i pan funkcjonariusz policji będą mnie teraz pouczać.
naruszało, tak? Panu pouczenie. To pan pouczony już wielokrotnie.
Ale ja odmówiłem przyjęcia mandatu.
Jak najbardziej. Jak najbardziej pan odmówił. Tutaj. Pan chwilkę poczekał, tylko takie pouczenie panu wręczymy i to jest.
Dobrze.
Jeszcze raz chciałbym powtórzyć, wobec mnie jest nielegalnie podjęta interwencja przez policję, ponieważ funkcjonariusze nie podali podstawy prawnej tej interwencji. Czekamy teraz, bo funkcjonariusze policji wypisują dla mnie wniosek. Z tym, że chciałbym jeszcze poinformować, niczego nie podpisuję i nie, nie przyjmuję jakichkolwiek od państwa dokumentów.
Dobrze, ja panu wręczę, pan nie ma obowiązku podpisania, jak pan nie chce, pan nie będziesz musiał.
Potwierdzeniem tej nielegalnej interwencji jest nagranie tutaj, które teraz prowadzę.
To tak już wcześniej panu mówiłem, zostanie skierowany wniosek o ukaranie do sądu rejonowego. Eee, mam dla, pani, po, dla pana pouczenie o podejrzanej panie wykroczenia.
Odmawiam przyjęcia jakichkolwiek dokumentów od państwa.
Rozumiem, że pan tego pouczenia nie chce, tak? Ja panu mam tam...
Nie przyjmuję żadnych dokumentów.
Znaczy to nie jest przyjęcie, to jest, to jest pouczenie dla pana, że pan się mógł tym pomóc.
Nie podpisuję.
Oczywiście pan nie podpisuje, nie chce pan. Ja panu chciałem wręczyć, pan nie chciał. Z naszej strony wszystko. Życzę miłego dnia panu.
No bardzo mi przykro z tego powodu.
No nie, niekoniecznie. Dziękuję panu. Do widzenia.
Ja również dziękuję. Miłego dnia życzę.
Wzajemnie. Powodzenia.